Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was na kanale Chmiel Vlog. Dzisiaj z racji tego, że nie uciekniemy od tematu wojny i nie da się od tego po prostu uciec, zerkniemy w najbardziej gorące miejsce ostatnich tygodni, w okolice Bachmutu, w okolice Soledaru na wschodzie Ukrainy. Tam od pewnego czasu toczą się bardzo mocne, intensywne i krwawe walki, w których główny prym wiedzie grupa Wagnera. Organizacja najemników, co ciekawe, tego typu organizacje według prawa rosyjskiego są nielegalne, natomiast wiemy, że Rosja to jest w pewnym momencie stan umysłu i grupa Wagnera działa de facto oficjalnie tam, posiadają swoje biura ze swoimi znakami, są wspierani przez Ministerstwo Obrony, przynajmniej przez niektóre części Ministerstwa Obrony. Mam tutaj na myśli przede wszystkim Główne i Razwiedywatelne Uprawlenie, GRU, służby wywiadowcze wojskowe, można powiedzieć, tak dla tych, którzy nie bardzo czają, co to jest. Grupa Wagnera szkoli się na wojskowych poligonach, poligonach specnazu, który <clears throat> generalnie jest właśnie, podlega właśnie GRU. Także problemów z legalnością i z tym, żeby państwo uznawało ich działalność, raczej grupa Wagnera nie ma. Co więcej, wydaje się na pierwszy rzut oka, że państwo, że Federacja Rosyjska jest zadowolona z tego, że taką instytucję jak grupa Wagnera posiada. O grupie Wagnera już mówiliśmy swego czasu tutaj na kanale, na filmiku z cyklu Uzależniony od książek. Opowiadałem Wam o książce, która opowiada o prywatnych armiach świata i tam troszeczkę powiedziałem o grupie Wagnera. W tej książce możecie sobie też przeczytać o tym, jak ta grupa powstała, jak została stworzona, jakie jest jej modus operandi i przede wszystkim gdzie działa, ponieważ nie tylko na Ukrainie grupa Wagnera działa, ale również bardzo mocno są obecni od lat w Afryce, bardzo również są obecni na Bliskim Wschodzie. Od dłuższego czasu słyszeliśmy o działającej na Ukrainie grupie Wagnera, jednakże bardzo duży szum medialny, bardzo duży szum rozpoczął się przede wszystkim w trakcie rozpoczęcia się walk w okolicach Bachmutu, o sam Bachmut.
Tam w pewnym momencie docierał do nas taki przekaz, że główny ciężar prowadzenia walk ze strony rosyjskiej spoczywa na najemnikach z grupy Wagnera, że wręcz przejęli tam praktycznie kawałek, wycinek frontu od armii rosyjskiej, od regularnych sił armii rosyjskiej. Dopiero gdy oni przejęli właśnie odpowiedzialność za dany odcinek frontu, Rosja zaczęła osiągać jakieś sukcesy, lokalne sukcesy militarne. <clears throat> Słuchajcie, o co tak naprawdę tam chodzi i czy Jewgienij Prigożyn i jego wagnerowcy są prawdziwymi rosyjskimi patriotami, którzy chcą pomóc swojej ojczyźnie, czy może za tym wszystkim stoi jakiś po prostu szemrany interes? No, Jewgienij Prigożyn jako były kryminalista na pewno nie jest postacią krystaliczną i raczej trudno się spodziewać, żeby robił wszystko tylko i wyłącznie ze względów patriotycznych, przez swoje uczucia patriotyczne. Również wydaje się, że nie robi tego dla pieniędzy, dlatego że jest niesamowicie bogatym człowiekiem. Jego majątek w przeliczeniu na złotówki to jest około miliarda złotych, także możecie sobie wyobrazić. Oczywiście pieniążki, jak to w Rosji, zdobył na różnych dziwnych przekrętach, dziwnych kontraktach z wojskiem, między innymi stworzył parę firm, sieć firm, które zajęły się chociażby budowlą obiektów wojskowych na zlecenia od ludzi, na których miał wpływ ze względu na swoje znajomości, chociażby z panem Władimirem Putinem. Na pewno Jewgienij Prigożyn jest bardzo sprawnym biznesmenem oraz znakomicie wykorzystuje w ostatnich tygodniach w szczególności internet oraz media ogólnie do pompowania swojej postaci, do pokazywania swojej postaci w sposób niesamowicie profesjonalny i w sposób, który może spowodować, że grono jego wyznawców, grono jego akolitów, grono jego być może przyszłych wyborców, tutaj trochę mówię to z uśmiechem, jeżeli mówimy o wyborach w Rosji, to sami wiecie, że to jest taka troszeczkę fikcja. W każdym razie grono jego wielbicieli na pewno się mocno rozrasta. Krótko mówiąc, no on jest pokazywany w różnych relacjach z frontu jako człowiek twardy, zdecydowany, wie czego chce, dba o swoich ludzi, to jest szczególnie żałosne, że tak jest pokazywany. Jest swojskim chłopakiem, jak to mówią w Rosji, mużyk, хорошая ребята wokół niego. Generalnie no, jest taki swój chłop, który w Rosji może w pewnym momencie stać się kimś, kogo ludzie będą chcieli na czele.
I kompletnie im to nie będzie przeszkadzać, że jest kryminalistą, dlatego że oni wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że na czele ich państwa i tak stoją kryminaliści, którzy być może nie byli skazywani i nie siedzieli w więzieniach, ale de facto są przestępcami. Rosjanom kompletnie to nie przeszkadza. Ważne, żeby ich przywódca był mocny, wiedział, czego chce, żeby za nich rozwiązywał problemy, za nich myślał i żeby wszyscy się go bali. Jewgienij Prigożyn znakomicie wpisuje się w ten obraz i wydaje mi się, że cała ta wzmożona aktywność grupy Wagnera oraz samego Prigożyna, że wszystkie te horrendalne ilości trupów z grupy Wagnera i ich krew, która się tam pojawia na froncie pod Bachmutem i w Soledarze, to jest po prostu fundament, na którym Jewgienij Prigożyn będzie budował swoją karierę polityczną w nadchodzących w Rosji wyborach. Prigożyn rzucił wyzwanie moskiewskiemu establishmentowi. Wiemy, że tego typu człowiek z boku, człowiek spoza układu, oczywiście w cudzysłowie, czy grupa ludzi spoza układu w ostatnich latach bardzo często takie grupy wygrywały w różnych wyborach, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Europie. Ludzie zmęczeni establishmentem bardzo chętnie oddawali na takie postaci spoza układu swój głos. Jewgienij Prigożyn jest taką osobą w Rosji. Nie był szerzej znany w poprzednich latach. Oczywiście on się gdzieś tam zawsze przewijał w telewizji, gdzieś zawsze był na drugim, trzecim planie jako ten, który usługuje wielkim tego świata, jako kucharz, kelner, właściciel restauracji. Natomiast jako człowiek, od którego coś zależy, jako twardy gość, twardy i taki, który mógłby się podobać Rosjanom na czele Federacji Rosyjskiej, zaczął pojawiać się dopiero teraz w czasie wojny na Ukrainie i robi to bezwzględnie. Rzucił wyzwanie moskiewskiemu establishmentowi i wykorzystał do tego, żeby swoją siłę nacisku na ten establishment zwiększyć, wykorzystał swoich ludzi z grupy Wagnera, których po prostu niczym mięso armatnie rzucił na front i kazał im dokonywać rzeczy, których nie była w stanie dokonać armia Federacji Rosyjskiej. Na przestrzeni ostatnich miesięcy Prigożyn coraz gwałtowniej pokazywał swoją odrębność odrębność swojej grupy Wagnera od sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej. Coraz gwałtowniej i coraz otwarciej krytykował oficjalne władze Federacji Rosyjskiej, w szczególności władze wojskowe, no bo prezydenta Putina nie odważył się krytykować aż tak otwarcie. Prigożyn rzucił wyzwanie kierującemu Ministerstwem Obrony Narodowej Rosji, tekturowemu marszałkowi panu Szojgu właściwie. Bardzo brzydko się o nim wyrażał w swoich wystąpieniach internetowych. Atakował kiedy tylko mógł Szojgu oraz Gierasimowa, czyli szefa sztabu Armii Federacji Rosyjskiej, Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. Twierdził, że są nieudacznikami, nie potrafią nic porządnie zrobić i że gdyby on dysponował takim potencjałem, jakim dysponuje armia Federacji Rosyjskiej, to już dawno na Ukrainie zaprowadziłby porządek. Trzeba jednak pamiętać i zdaje się, że Prigożyn chyba sobie właśnie o tym przypomina powoli, że sami najemnicy grupy Wagnera nie poradziliby sobie na froncie bez wsparcia właśnie chociażby sił zbrojnych, a przede wszystkim logistyki Armii Federacji Rosyjskiej. Logistyki, która działa fatalnie, ale jednak działa. To armia zapewnia grupie Wagnera wsparcie lotnicze, wsparcie artyleryjskie, zapewnia im amunicję, zapewnia im wreszcie nie tylko armia, ale państwo, zapewnia im wreszcie przepastną studnię, z której Prigożyn może czerpać swoje mięso armatnie. Mówię tutaj oczywiście o sieci więzień oraz obozów, łagrów, w których od pewnego czasu Prigożyn od dobrego pół roku rekrutuje najemników do swojej kampanii. W ostatnich dniach Prigożyn posunął się do tego, że zaczął głośno twierdzić w mediach, w internecie, w telewizji, że właściwie wyłącznie grupa Wagnera bierze udział w walkach o Bachmut i o Soledar i sukces, który ogłosił w dniu wczorajszym, 12 stycznia 2023 roku, gdyż wczoraj ogłosił, że właściwie miasteczko Soledar zostało zdobyte przez grupę Wagnera, że ten sukces to jest wyłącznie sukces jego, czyli Prigożyna i jego ludzi, i armia nie ma tutaj nic do tego. Zaczął nawet mówić, że armia będzie próbowała odebrać mu tą chwałę i zwycięstwo. Wydaje się, że nie wiemy jeszcze, jaka jest sytuacja dokładnie w Soledarze. Dane wszelkiego rodzaju wskazują na to, że rzeczywiście najemnicy grupy Wagnera znajdują się dzisiaj w samym centrum miasteczka Soledar. Nie wiadomo, czy zdobyli już całe to miasteczko, czy doszli, czy zdobyli jego większą część, to jest nie bardzo istotne. Tak na marginesie zabawne jest to, że Jest taka wielka sraczka wśród propagandystów rosyjskich na temat tego sukcesu rosyjskiego w Soledarze, niemalże jakby to był jakiś Berlin albo coś takiego. A przypominam wam, to jest takie Pierdziszewo, około 10 tysięcy mieszkańców, to jest 5, 6, 7 razy mniejsze niż Piaseczno, w którym mieszkam. Wiecie, <laughs> także, no ale dobra, rzeczywiście zdobycie Soledaru może troszeczkę pomieszać szyki Ukraińcom, a przede wszystkim w walkach o to miasto również Ukraińcy ponosili dość wielkie straty. Jednakże sytuacja tutaj jest dosyć dziwna. W dniu wczorajszym Prigożyn ogłosił zwycięstwo, że grupa Wagnera i on sam zdobyli Soledar, że już praktycznie sprawa jest pozamiatana. Natomiast jak dzisiaj podają różne kanały telegramowe rosyjskie, które dotychczas były przychylne Prigożynowi i grupie Wagnera, a nie przychylne armii, jednak Soledar nie jest w pełni jeszcze zdobyty przez ruskich i to spowodowało, że Prigożyn zaczął się obawiać, że sytuacja może się zmienić i ewentualna klęska w tym miejscu frontu na wschodzie zostanie przypisana jemu, zostanie zarzucone jemu to, że on spowodował to, że nie udało się w pełni wykorzystać sytuacji tej chwilowej na froncie i przez niego rosyjska armia poniesie tam porażkę. Zaczął się tego obawiać. Co zrobił Prigożyn? Prigożyn wydał rozkaz ani kroku w tył, naprzód. No i w tej chwili, w dniu dzisiejszym generalnie następuje w Soledarze rzeź najemników Wagnera. Zaraz powiem konkretnie, jakich najemników. W sensie, co rozumiemy pod pojęciem najemnik Wagnera. Następuje rzeź, gdyż Prigożyn po prostu robi wszystko, żeby jednak to zwycięstwo w Soledarze stało się faktem, w pełni faktem, żeby nikt mu już tego nie mógł zabrać i odebrać. Jak zapatruje się armia rosyjska na postępowanie Prigożyna? No oczywiście jest im to nie w smak, jest on prywatnym wrogiem, można powiedzieć, zarówno Szojgu, jak i Gierasimowa. I bardzo ciekawa sytuacja wydarzyła się wczoraj, kiedy to nastąpiła zmiana na najwyższych szczeblach dowodzenia armii rosyjskiej na Ukrainie. Dotychczas specjalną operacją, jak to Ruscy nazywają tą wojnę, na Ukrainie dowodził pan Surowikin. W dniu wczorajszym dowodzenie operacją przejął Gierasimow, czyli szef sztabu Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. Niektórzy twierdzą, słyszałem takie opinie, że to była degradacja Surowikina, bo się nie sprawdzał i tak dalej. Tutaj sytuacja jest zupełnie inna, po prostu dowodzenie poszło o szczebel wyżej.
i dowodzenie nad całością operacji, a w tej chwili już można powiedzieć wojny, przejął szef sztabu i to właśnie oznacza to, że to już nie jest operacja specjalna, tylko to już jest wojna. Surowikin pozostał na stanowisku odpowiedzialnego za front, wschodni front całej tej operacji wojennej. Co może oznaczać taka zmiana na stanowisku głównodowodzącego? Wydaje się, że to jest ruch ze strony Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, ruch, który ma dać znać po pierwsze społeczeństwu rosyjskiemu, że to już jest wojna, a nie operacja specjalna, a druga sprawa to ma być ruch, który ma zneutralizować Prigożyna, zwłaszcza właśnie wśród potencjalnych jego wyborców, czyli wśród obywateli Federacji Rosyjskiej. Czyli chcą połączyć ten moment tego sukcesu, nie wiadomo, czy ten sukces już nastąpił, jeżeli chodzi o zdobycie Soledaru i ewentualnie potem okrążenie Bachmutu, chcą wykorzystać ten moment i będą mogli potem powiedzieć, zobaczcie, kiedy pieczę nad tą całą sytuacją przejął pan Gierasimow, no to dopiero tutaj się udało się wszystko zrobić. Tym bardziej, że są sygnały, że właśnie w momencie przejęcia tego dowodzenia przez Gierasimowa, jak nożem odciął, skończyło się wspieranie grupy Wagnera w bezpośredniej walce. Skończyło się wsparcie artyleryjskie, amunicja, wsparcie lotnicze dla Wagnerowców, co ma stanowić po prostu psztyczka w nos, ewentualnie ma stanowić preludium do tego, by Prigożyna i jego prywatną armię zlikwidować. Są głosy świadczące o tym, że Siły Zbrojne Federacji Rosyjskiej chcą po prostu odciąć Prigożyna, uniemożliwić mu budowanie własnej kariery na śmierci podległych mu najemników. Karierę na śmierci najemników Wagnera będą natomiast robili ludzie tacy jak Szojgu i Gierasimow, gdyż są plany, by najemników Wagnera po prostu wcielić, podpisać z nimi kontrakty jako z żołnierzami, zostaną po prostu żołnierzami Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, a grupa Wagnera przestanie istnieć. A Prigożyn bez grupy Wagnera nie liczy się kompletnie i również będzie mógł przestać istnieć. Wydaje się, że stąd takie ruchy w ostatnich dniach Prigożyna, który bardzo chce zaznaczyć to, że jemu zawdzięczane są te sukcesy na froncie wschodnim i chce, podejrzewam, że uważa, że im więcej będzie go w mediach, w internetach rosyjskich, tym trudniej będzie go po prostu wyeliminować i trudniej będzie narzucić narrację, że sukces tam, na tamtym odcinku frontu, to jest sukces Szojgu i Gierasimowa. Znaczące mogą tutaj być też słowa samego rzecznika Kremla, pana Pieskowa, który powiedział, że gdy mówił o walkach o Soledar, mówił, że walczyli tam bojownicy rosyjscy. Nie wspomniał ni słowem o grupie Wagnera, natomiast bardzo ciekawy był przekaz rosyjskiego Ministerstwa Obrony w dniu dzisiejszym, które to Ministerstwo Obrony powiedziało, że wojska powietrzno-desantowe zablokowały Soledar z północnej i południowej części miasta, a w mieście walczą oddziały szturmowe. Również nie było słowa o CWK Wagner. Taki Jewgienij Prigożyn to może być wrzodem na tyłku po prostu dla Putina. I podczas gdy był potrzebny i przydawał się w pewnych sytuacjach, no jednak zbliżające się w 2024 roku wybory prezydenckie w Rosji mogły spowodować, że Putin poczuł pewne zagrożenie zbytnio wzrastającą popularnością pana Jewgenija. Dlatego, słuchajcie, tak jak już mówiłem na paru poprzednich filmach, zastanawia mnie to, że on się poczuł taki mocny. Ale wydaje mi się, że wraz z tą decyzją mianowania Gierasimowa na dowódcę, na głównego dowódcę tej operacji wojennej na Ukrainie, przestaniemy tak często słyszeć o grupie Wagnera. Po pierwsze również dlatego, że w czasie walk pod Bachmutem i walk o Soledar grupa Wagnera praktycznie została zdziesiątkowana. I teraz tak, wydaje się, że około 20 do 25 tysięcy ludzi trafiło do grupy Wagnera przynajmniej w przeciągu ostatniego półrocza. To jest bardzo duża liczba. Tych wszystkich gości rekrutowano w obozach pracy, w więzieniach, w łagrach na terenie całej Federacji Rosyjskiej. Nie było praktycznie żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o to, za co odbywali karę, jakimi są ludźmi, czy zresocjalizowanymi są ludźmi, czy są patriotami, czy nie. Oczywiście to nie miało żadnego znaczenia. Jedynym warunkiem było to, żeby taki gościu mógł stanąć na dwóch nogach, trochę przebiec, podnieść broń i ruszyć do ataku. Zawsze się wydawało, że grupa Wagnera i zawsze grupa Wagnera była tak pokazywana w telewizji czy w mediach, że to są profesjonalni żołnierze z doświadczeniem. No, to doświadczenie gdzieś trzeba nabyć. I tak działa między innymi grupa Wagnera właśnie na Ukrainie. Ci, którzy są rekrutowani w więzieniach i w obozach, oni de facto nie są żołnierzami Wagnera, nie są Wagnerowcami. Dowiadują się o tym już po tym, gdy trafiają na krótką podgotowkę, jak to mówią Ruscy, na krótkie przygotowanie, krótkie szkolenie przed pójściem na front, kilkudniowe szkolenie.
Dowiadują się o tym, że nie są Wagnerowcami, że nie mogą o sobie tak mówić, nie mogą nosić oznak jednostki Wagner, są zaledwie projektem, tak ich się nazywa, są projektem. Są projektem na przyszłość, gdyż ich jedynym zadaniem jest przetrwać pierwsze 6 miesięcy, na które podpisują kontrakt. Po tych 6 miesiącach, jeżeli przeżyją, to mają wyczyszczoną kartotekę, mogą pozostać wolni, mogą iść na wolność, mogą robić co tam chcą, ale oczywiście są wtedy mocno zachęcani przez Prigożyna i jego akolitów do tego, żeby przedłużyć kontrakt z grupą Wagner i właśnie wtedy dopiero stają się pełnoprawnymi Wagnerowcami. Natomiast ci wszyscy rekrutowani w więzieniach, w obozach pracy są używani po prostu jako mięso armatnie i są rzucani na front po to, żeby wywierać ciągły nacisk na linie obronne Ukraińców. I właśnie największe straty wśród Wagnerowców w ostatnich tygodniach pod Bachmutem czy Soledarem były wśród właśnie tych świeżo zmobilizowanych, świeżo wziętych z więzień i z obozów. Wiadomo, że grupa Wagnera bardzo mocno poszukuje teraz kolejnych ochotników z więzień. Szukają, a właściwie potrzebują, jak powiedział Prigożyn, około 30 tysięcy kandydatów na szturmanów. 30 tysięcy. Wydaje się w związku z tym, że ich straty mogły wynieść również coś koło tej liczby i takie straty potwierdzają niektóre posty różnych wywiadowni, że tak to mogło być, że takie straty grupy Wagnera na froncie na wschodzie mogły właśnie tyle wynosić. Jednakże ten strumyczek chętnych, mimo bardzo atrakcyjnych warunków, no bo umówmy się, jak ktoś siedzi za zabójstwo dożywocia, siedzi za zabójstwo z karą dożywocia, no to słuchajcie, no chyba każdy by się zdecydował na coś takiego, mam takie wrażenie. Czyli próba przeżycia pół roku na froncie, a potem wolność. No ale mimo wszystko ten strumyczek tych chętnych do służby u Wagnera zaczął bardzo, bardzo robić się coraz cieńszy i zaczął topnieć. A to dlatego, że no, dochodzą do więźniów informacje o stratach, dochodzą do więźniów informacje o tym, co się dzieje na froncie i jak traktowani są ci, którzy walczą w składzie tej organizacji Grupa Wagnera. Bardzo jestem ciekaw, jak potoczą się losy Jewgenija Prigożyna, a to nie dlatego, że jestem jego jakimś fanem bądź wyznawcą, ale po prostu to, jak potoczą się jego losy, będzie oznaczało to, jaka jest forma Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, jaka jest forma Putina i w którą stronę zmierza Rosja. Osobiście wydaje mi się, że Prigożyn chyba przeszacował i wydaje mi się, że no wiecie, nie takich ludzi w Rosji likwidowano, kiedy stawali się niewygodni dla władzy. Poza tym Prigożyn bardzo często przebywa w okolicach frontu Nic prostszego jak po prostu granat moździerzowy na czaszkę, prawda? Można to zawsze sprokurować i nie muszą to być Ukraińcy, którzy coś takiego zrobią. Dla nich obecność Prigożyna tam wręcz wydaje mi się bardzo dobra, gdyż toczy się walka pomiędzy nim, grupą Wagnera, a siłami zbrojnymi Federacji Rosyjskiej. Jeżeli przeciwnik się kłóci, to jest bardzo dobrze, trzeba go jeszcze bardziej nakręcać do tych kłótni. Natomiast właśnie wydaje mi się, że w związku z tym, że Rosja postanowiła się ogarnąć i postanowiła wreszcie traktować, wreszcie dla siebie, operację specjalną na Ukrainie jak wojnę, no to nie będą sobie mogli pozwolić dalej na tolerowanie kogoś takiego jak Prigożyn i na tolerowanie jego prywatnej armii bez kontroli ze strony Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. Prigożyn na taką kontrolę się nie zgodzi, dlatego będzie musiał zginąć. Takie jest moje osobiste zdanie. Jak się skończy ta sytuacja? Czy Soledar został zdobyty przez ruskich? Czy to bardzo zmieni losy wojny na Ukrainie? Myślę, że na ten temat będziemy mogli sobie porozmawiać na najbliższym live'ie. Mam dużo do powiedzenia na temat tego również, co ostatnio mówił pan generał Skrzypczak u nas w Polsce, który wieszczy wielką rosyjską ofensywę. Jestem tym troszeczkę zdziwiony. A dlaczego jestem zdziwiony, to opowiem następnym razem. Trzymajcie się, na razie, cześć.